Deck the halls with boughs of holly.
Dzień dobry, dzień dobry. Zrobiłam sobie kawusie. Właśnie będę farbować włosy. Dziewczyny, vlogmasa zaczynamy od włosów. Muszę zrobić odrost, bo już mam taki, wiecie, no widać go. Mnie on irytuje bynajmniej. Więc rozrabiać będę <coughs> zaraz farbę, przepraszam. Tak mi się coś pokasuje jakoś dziwnie. Szybki odrost, tak myślę, że dosłownie minimalnie tej farby rozrobię, a później zabieram się za robotę. Plan na dzisiaj jest taki, że będę robiła zupkę pomidorową w naszym iCooku. Mój mąż, jako że jest po prostu osobą, która bardzo skrupulatnie sprawdza, czy coś się opłaca, czy się nie opłaca, oszczędność i tak dalej, zwłaszcza jeżeli chodzi o prąd, zamontował, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj o to takie urządzenie, to tu. I to jest, słuchajcie, właśnie taki, nie wiem, jak to się nazywa, to po prostu mierzy pobór prądu. Podłącza się to do urządzenia i to urządzenie z tym urządzeniem normalnie do kontaktu. No i twardo, intensywnie sprawdzamy, jaki to ma pobór prądu właśnie, nie? Także zobaczymy. Dlatego dzisiaj też wleci zupka, żeby sprawdzić, czy to się opłaca, czy nie opłaca. Ale powiem Wam szczerze, nie wiem, czy wiecie, ale no tak jak mówię, on zwraca uwagę właśnie na takie oszczędności, jeżeli chodzi właśnie o prąd, dzięki także ma swoje takie swoją stację dowodzenia, jeżeli chodzi o prąd. O, może tak. No i wiecie, co się dowiedziałam? Że Thermomix bierze więcej prądu niż to urządzenie. To tak dla kogoś, jakby ktoś się zastanawiał, czy ten iCook się opłaca brać. No, więc to tyle. Rozrobię sobie farbę. Ja używam, dziewczyny, cały czas tej farby Proximus. Supreme Color Proximus Professional, kremowo-żelowa farba do włosów i ja mam numerek 1, czyli klasyczna czerń. Ostatnio sobie znowu zamówiłam farbę Bicolor, czarną właśnie taką. Ona jest bez amoniaku i jak mam być z Wami szczera, to ta Bicolor nie kryje tak dobrze moich siwych włosów jak ta farba. Przyzwyczaiłam się też do niej, więc nawet nie zmieniam za specjalnie, ale chętnie bym coś przetestowała nowego. Nie wiem, może Może co? Może ten Matrix? Nie wiem. Jeżeli chodzi o farbę tą z Proximus, to właśnie ją się rozprowadza 1 w stosunku 1,5, czyli na jedną porcję farby półtora porcji oksydantu. I ja mam wodę szóstkę, tak? Mam szóstkę, szóstkę, szóstkę. No i też mam tą wodę właśnie z tego. 30 gramów farby i 45 oksydantu. Także rozrabiam i idę robić włosy. W międzyczasie pewnie sobie odpalę jakiegoś vlogmasa u dziewczyn, może Kasię, Paulinkę, no nie wiem, ja to ogólnie powiem Wam, dziewczyny, że mam mało czasu na YouTube'a i jak odpalam YouTube'a, to albo z samiusieńkiego rana właśnie, albo całkiem, całkiem wieczorem. Farbuję sobie właśnie włosy.
Na pewno ją zakupię, tą emulsję, bo mi kusi.
Oglądam Kasię.
Kasia Siarka Vlog. O, jaka uśmiechnięta Kasia, super. <laughs> Dziękuję, kochana.
Pozdrawiam. Bardzo miło, bardzo miło. Tak, słuchajcie, jak się właśnie ogląda jakiegoś vloga i ktoś o tobie wspomina. Także super, Kasię pozdrawiamy. Kasia widać tutaj bardzo uśmiechnięta i widzę, że wyspana. Kasieńko, ja właśnie włosy sobie farbuję, więc nie mam czasu za bardzo tutaj gadać, żeby mi równomiernie się odrost zafarbował, więc odpalam kolejnego właśnie vlogmasa. No i życzę miłego dzionka.
Dziękuję, Kasiunia. No, ja widzę, że wy
Powiem Wam, że uwielbiam czas, kiedy dziewczyny są w szkole, mąż jeszcze w pracy, a ja sobie mogę w ciszy, spokoju posiedzieć. Posiedzieć, ale wcześniej wiadomo, wszystko porobić to, co mam porobione. Także siedzę z farbą na łebie. Posprzątałam sobie kuchnię, wszystko w sumie takie porobiłam, co powinnam porobić i teraz to drugie, co muszę porobić, to muszę, wiadomo, zmyć włosy, wymalować się i trochę oporządzić, że tak powiem, bo muszę nagrać rolkę właśnie na sobotę z Enzim i powiem Wam, że taka jest paskudna pogoda, jest mrzawka, cały czas tak siąpi deszczykiem, to nawet nie jest deszcz, tylko to jest tak, jakbyście jakąś mgiełką sobie, wiecie, psikały cały czas i to jest chyba gorsze, bo ja powiem Wam szczerze, że jak już padać ma, to niech już popada i przestanie, no ale coś czuję, że dzisiaj cały dzień taki będzie, także lipa. Antosia otworzyła kalendarze już z rana, bo troszkę oczywiście nie zaspała, tylko ciężko ją było zgarnąć z łóżka z rana, więc mówię, nie ma czasu na nagrywanie, bo ona chce, słuchajcie, otwierać kalendarz, żebym ja właśnie nagrywała. Ale mówię, że nie mam czasu, bo ja jeszcze coś tam jej dokładałam do śniadaniówki. Ona pootwierała kalendarze, więc już Wam pokażę, co w kalendarzach było. A oczywiście miała tam swój taki balsam z brokacikiem oraz kamień.
A u mnie dzisiaj w kalendarzu z Eveline był taki mały żel aloesowy do mycia twarzy i weźmiemy go ze sobą właśnie do Zakopanego, rewelka. No i te płatki, które z jedynki przesunęły się do jedenastki, a w zasadzie z jedenastki do jedynki i dzisiaj one są. Także tak wygląda mój koszyczek kalendarzowy. Antosia tu twardo układa i mówi, że musi być wszystko na swoim miejscu. Także koszyczek jest, cukierki tu, ale tu będzie coś innego. No i tu słuchajcie, stoi choinka, nie wiem na ile ją widać. Tutaj takie widzicie te pręty, idzie do góry. I na górze jest już, słuchajcie, zamontowana gwiazda. Tu, ale jej nie widać tu, bo są patyki. Pięknie już świeci, natomiast mój Staszek musi dzisiaj kupić taki dłuższy, dłuższy kabel, żeby to po prostu mogło być podpinane. Pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. No i tutaj jeszcze myślimy jakiegoś takiego reniferka czy coś takiego, a tu w oknie odbija się choinka. Pięknie to wygląda. No tylko szkoda, że nie jest biała, ale mam nadzieję, że może na Boże Narodzenie typowo jakiś tam, wiecie, śnieg spadnie. No i dobra, mamy to. Włos zrobiony. Zabieram się teraz za umycie tej skóry głowy. Zawsze zakładam do tego rękawiczkę. Chciałam Wam polecić takie chusteczki. Ja je też kupuję w tej hurtowni fryzjerowa z Brzeska na Allegro. Linka znajdziecie na dole, zostawię Wam. To są takie chusteczki Fruity. Mam z tego samego, jedna z Was mi poleciła, taki płyn właśnie też typowo do zmywania tego typu rzeczy właśnie skóry. Natomiast Milena mi powiedziała, że ten płyn mocno może podrażnić skórę. I ja go jeszcze nie testowałam, więc wykończę na razie sobie te chusteczki i zawsze właśnie zakładam sobie rękawiczki. Wiecie dlaczego? Bo zauważyłam, kilka razy zrobiłam tak, że używając tych chusteczek nie założyłam rękawiczek i muszę Wam powiedzieć, że później mi się bardzo tak jakby łuszczyła, mocno przesuszała skóra i no i to nieładnie wyglądało. Przynajmniej moje ręce są takie wrażliwe. No i tutaj sobie tak delikatnie właśnie wycieram, tak tylko wiecie, tutaj właśnie przy skroni, żeby to wytrzeć z tej skóry, żeby to w miarę jakoś wyglądało. O, i to są chusteczki, dziewczyny też, które bardzo fajnie radzą sobie z domywaniem resztek samoopalacza. Na przykład jak zrobicie sobie gdzieś za dużą plamę, jakiś zaciek i tak dalej, to te chusteczki świetnie się do tego nadają, bo ja już też to tylko kilka razy <laughs> pod tym kątem testowałam, także daję Wam znać, że to są naprawdę ekstra chusteczki. Te akurat są właśnie z taką esencją aloesową, która ładnie też nawilża skórę. Wiecie, nie powodując żadnych podrażnień.
Więc tak, słuchajcie, wygląda moja łepetynka. W tym vlogmasie myślę, że też się ogarniemy razem. Zrobimy sobie makijaż. Wiecie dlaczego? Bo nie wiem, czy ja dzisiaj będę coś za dużo nagrywać, dlatego że no mamy wczesną godzinę, bo jest po 9 z minutami, więc jestem dobrze wyrobiona się w czasie, a oprócz tego właśnie, że dzisiaj mam trochę takiej roboty w domu, to jeszcze pasowałoby się spakować na jutro. Albo jutro rano, nie wiem, bo mój Staszek jutro przyjedzie z pracy, to będziemy chcieli jechać, więc nie będzie za specjalnie czasu, więc wszystko muszę zrobić dziś. No. O, widzicie, i tak od razu ta skóra lepiej wygląda. Bardziej tego tutaj nie ruszam, żeby znowuż też tak tego nie podrażnić i gotowe. Także co? Zrobimy sobie razem makijaż. W międzyczasie oczywiście kończę oglądać Kasi vloga. Pomyślałam sobie, że dzisiaj przetestuję sobie coś, co bardzo mnie ciekawi, bo to jest produkt, który dostałam już, kurczę, jakiś czas temu od La Rose i to jest marka Espoir. Patrzcie, taka baza, to jest leciutka baza pod makijaż. Jello Glow Riser. Koreańskie. Sprawdzimy. Pomyślałam, że przetestuję sobie to jako bazę pod makijaż, bo to jest taka bardziej pielęgnacja niż, wiecie, taki mocny produkt, leciutki. Zobaczymy, jak dzisiaj się tu będzie sprawdzać. Fajnie pachnie. Więc ekspresowy, dziewczyny, makijaż. Słuchajcie, jak ja mam brwi ogarnięte i rzęsy, to ja naprawdę fajnie się czuję i ja mogę chodzić tak. I dziś pewnie bym tak chodziła, gdyby nie to, że muszę ponagrywać trochę. Ale podkład. Dobra, czekajcie, bo ja tutaj mam stację dowodzenia. Ja tu w ogóle sobie zamontowałam, dziewczyny, kilka lampek, żeby się lepiej doświetlać gdzieś. I nie wiem, jaki podkład dzisiaj nałożyć. Mam banjaj. Za mała jest ta toaletka, ale to jest kwestia przyzwyczajenia i organizacji, bo jak była tamta większa toaletka, to wszystko było na toaletce, wiecie, o co chodzi. A teraz jak toaletka jest mniejsza, to na dobrą sprawę gdzieś tam jestem zmuszona wszystko ładnie chować i odkładać na swoje miejsce, więc to też jest dobry sposób. Anetka, czekam na zdjęcie Twojej gotowej toaletki. A podkład, jaki dzisiaj sobie nałożymy, no to dziewczyny, może, słuchajcie, dawno nieużywany przeze mnie Better Than Perfect z Eveline Cosmetics. Piąteczkę dziś nałożę, bo dzisiaj trochę już mi ta opalenizna zeszła, więc myślę, że możemy sobie piątkę strzelić. Ja od dłuższego czasu teraz, dziewczyny, pędzlem rozkładam podkład. Patrzcie, to jest po prostu wtedy ekspresowo.
A resztę uklepuję właśnie gąbeczką. Tutaj mam tą gąbkę z Ibra i powiem Wam, że wolę Elever albo wolę gąbkę z Eveline, tą nową, fioletową, taką mięciutką. Jakoś tak, nie wiem, taka zupełnie inna struktura niż na przykład gąbka Elever, ta z Ibry, ale piękna, różowa, boski kolor. Mogłabym mieć taki dziewczyny sweterek. No i zapomniałam, że ten podkład jest taki leciutki i krycie lepsze ma nałożone pędzlem właśnie niż gąbką. Także, o, słyszę, że Stasiu przyjechał. Momuś, kto to przyjechał? Momek, pan przyjechał. Gdzie jest pan? Gdzie jest pan? Gdzie jest pan? Kto to przyjechał? Kto przyjechał? Kto tam przyjechał? No, no, pan. On tak... No pan! Powiem wam, że zawsze jak auto, bo on słyszy, przebudził się teraz, słyszy i poznaje auto, jak Staszek zawsze przyjeżdża, to takie dźwięki wydaje. No przyjechał pan! Jeżeli chodzi, słuchajcie, o krycie, to tylko i wyłącznie Elever, o korektor Lift and Light Eyes. Proszę bardzo. To jest po prostu harpagan. To kryje bardzo, jest bardzo kryjące, bardzo mocno napigmentowane i niesamowicie wydajne. Patrzcie, przykryło mi to tutaj. Sobie delikatnie tu, o takie po jednej kropeczce. Teraz jeszcze promki na Elever są, dziewczyny. Zostawię Wam linka, możecie sobie skorzystać. Patrzcie, jak to przepięknie tutaj rozświetla. Delikatna, jedna kropeczka i ładny macie kontur, taki lifting, odcień neutral. To jest ten jaśniejszy, bo jest jeszcze ciemniejszy, ale ten jest taki mega, mega, za dużo tu nałożyłam, widzicie? Rozcieram drugą stroną gąbki. Tak, ja mówię Wam szczerze, to jest najbardziej wydajny i najlepszy korektor, jaki aktualnie używałam. Na pewno zagości w moim kufrze na sezon makijażowy, no bo już jest za mną. O, gotowe. Ale mam odrost zrobiony, to od razu człowiek się kurczę lepiej czuje. Sobie makijaż wykończę, tylko chciałam Wam polecić róż. Róż Amelie Mineral Cosmetics w odcieniu Apple Blossom i powiem Wam, że on jest po prostu przepiękny. Ostatnio też nie nakładam różu mokrego, tylko samym tym właśnie. To są mineralne kosmetyki i on ma przepiękny odcień. Bardzo mi się podoba.
Dobra, tyle. W ogóle mam wrażenie, że on jest taki lekko satynowy. Tak mi się podoba ten odcień, że na ten moment nie nakładam kremowego różu, tylko używam sobie tego właśnie. On już jest chyba stary, <laughs> ale to nic, nie zwracamy na to uwagi. I jako rozświetlacz użyję sobie dzisiaj, a może słuchajcie, Everyday Shine od Elever. Mam ochotę, bo on jest taki lekko szampański, a nie chcę za ciepłego kolorku, także o, tutaj. Na usta balsam i gotowe. Dobra, jesteśmy już w domu. Byłam po Antosie, powoli, powoli będę kończyła vloga. Flet. Przyszła mi paczuszka od Veoli, to sobie otworzymy, a dzisiaj jest tak ciemno, że myślę, że tutaj lepiej będzie nagrywać niż ogólnie nawet tam na tarasie, bo jest bardzo, słuchajcie, ciemno. I tak, mam tu jedną nowość, którą sobie wybrałam. Mam tu jedną nowość, którą sobie wybrałam. Dziewczyny, jeżeli chodzi o Veoli, to ruszyła premiera chyba przedwczoraj, czy 2, czy 3 dni temu, albo w poniedziałek. Seria do cery naczynkowej. I jako że ja nie mam cery naczynkowej, to słuchajcie, wzięłam sobie do przetestowania tylko i wyłącznie kojąco rozświetlającą maskę nocną na naczynka. No ale wiecie, maska na noc, rozświetlająco, nawilżająca, myślę, że spoczko. Mamy tutaj azeloglicynę 2% i ekstrakt ze śliwki kakadu 1%. Będziemy sobie testować. Na noc taka maseczka, raz na jakiś czas sobie nałożyć. Tu o, widzę, że tutaj też jest procentowy 1% ekstraktu z liści wąkroty azjatyckiej, więc bardzo fajny składnik, taki mocno regeneracyjny i naprawczy na skórę. Seria nazywa się Redness. Tutaj mamy Night Therapy, także mam tą nowość. Linki Wam zostawię do tego wszystkiego na dole. No i co dalej? Klasycznie, dziewczyny, samoopalacz. Love at the First Tan. Tym razem wzięłam sobie odcień Cocoa, bo jeszcze mam Amber w zapasie. Ostatnio się też opalałam samoopalaczem i też się nakładałam sobie właśnie ten odcień Cocoa. Raz na jakiś czas lubię sobie walnąć taką, walnąć, <laughs> jak to brzmi, strzelić taką chłodniejszą opaleniznę i właśnie ten odcień Cocoa jest chłodniejszy, Amber jest cieplejszy. Dziewczyny, to jest najlepszy i najbezpieczniejszy aktualnie samoopalacz. Elever w dalszym ciągu lubię i bardzo cenię, natomiast Elever w porównaniu do tego jest dużo delikatniejszy, bo on jest taki mega uniwersalny, bardzo subtelny. Wiadomo, że jak się 2-3 razy pod rząd opalę tym z Elever, to jest ok, natomiast ten mi się niesamowicie podoba, bo po jednym nałożeniu już mamy taką opaleniznę, jak ja lubię, czyli troszeczkę taką, no nie chcę powiedzieć mocniejszą, ale taką fajnie widoczną. Przepięknie pachnie, bardzo ładnie schodzi, nie robi plam i jest ogólnie dużo większy niż Elever, umówmy się.
Linka Wam też zostawię na dole oczywiście. Później wzięłam sobie wygładzająco właśnie brązujący balsam, balsam, który mi wykańcza się już, czyli balsam właśnie taki samoopalający pomiędzy opalaniami samoopalaczem. Ja lubię sobie nałożyć właśnie balsam brązujący na całe ciało. Pamiętamy, że balsam brązujący też nakładamy rękawicą, żeby nie porobić sobie plam jak ja od razu. No i tutaj mamy jeszcze dwa produkty, które sobie wzięłam, czyli szampon i odżywkę. Wzięłam tym razem szampon i odżywkę inny niż mam teraz. Szampon, przepraszam, odżywkę mam teraz tą gloss, taką z takim efektem gloss. Bardzo fajna, bardzo mi się sprawdza, więc chciałam sobie przetestować jeszcze tą kolejną. Tutaj jest znowuż nawilżająco wygładzająca odżywka humektantowa. Tutaj jest pantenol, kompleks kwasów hialuronowych, także to sobie będę testowała. Ale te kosmetyki są po prostu zarąbiste, dziewczyny. Przede wszystkim są tak wydajne, bo są bardzo gęste. Fajnie się pienią i wydaje mi się, że one... Tu jest 300 ml, więc to jest taka też klasyczna, większa butelka, tylko ta butelka jest tutaj po prostu najnormalniej w świecie taka mniejsza, ładnie zrobiona. Zobaczcie. A tutaj mam właśnie wzmacniająco odżywczy szampon poprawiający kondycję skalpu z aminokwasami i melatoniną. Tamten, który mam, jest do włosów takich zniszczonych i farbowanych, a ten jest właśnie wzmacniająco odżywczy. Także to sobie będę testowała. Nie powiem, fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. Linki Wam oczywiście zostawię na dole i pamiętajcie, że dziewczyny, że z moim kodem w sklepie Veoli Botanica macie 20% zniżki. Linka zawsze znajdziecie i kod rabatowy na dole w opisie. A tutaj jeszcze przyszła mi druga przesyłka i to jest w zasadzie, słuchajcie, przesyłka, którą ogólnie muszę zrobić osobny film. Osobny film, bo tutaj jest Pakuten. I tak jak ostatnio Wam robiłam przegląd sukienek na... Ona mi teraz będzie tym fletem grała, Matko Bosko. Babcia znalazła flet, to chyba nie przemyślała tego, że ona teraz tym fletem będzie trąbić cały czas. No więc jeżeli chodzi właśnie o Pakuten, ostatnio Wam robiłam przegląd sukienek świątecznych i dziewczyny co? I wzięłam i wymieniłam sobie sukienkę. Dobra, ale widzę, że to jest zupełnie inny materiał. Tamtą L na XL zwróciłam czerwoną i wzięłam sobie, dostałam tutaj inną, bo tamtej chyba już nie było. W każdym razie ta sukienka ma zupełnie inny materiał, dziewczyny, niż tamta, ale wydaje mi się, że jest ładniejsza, bo ten materiał nie jest taki gruby i to już mi się podoba. Natomiast widzę, że ona nie jest tak rozkloszowana jak tamta. To jest inny model sukienki, no ale tamtej już nie było w tym mniejszym rozmiarze. Także dobra, to jest troszeczkę inny model, w sensie dziewczyny, inny materiał, ale sukienka też piękna i tutaj patrzcie na to. Jaka zieleń piękna. Tutaj mam bordo, tutaj mam czarne, a czekolada jest czekolada, dziewczyny, cekiny.
No mega, będę mierzyła, będę. I jeszcze dziewczyny daję Wam cynka, bo właśnie też wrzucałam na Instagrama info, że aktualnie jest na stronie internetowej Elever Cosmetics dodatkowe minus 15% z kodem ekstra 15 na kategorię makijaż. Więc są tutaj fanki kosmetyków Eveline Cosmetics, waszych ukochanych serii, to możecie sobie zrobić zamówienie, także za minimum 99 zł z tego co widziałam. Ja dzisiaj nakładałam, zresztą malowałyśmy się rano, nie? Tą paletką, to daję Wam znać, proszę, proszę. No. Jak nagrywałam tą rolkę, w sensie tego vlogmasa, jak rano się ogarniałyśmy, to jeszcze tej promki nie było. A ja na Instagramie też testowałam sobie te kolorki z tej serii Celebrity Lips i powiem Wam, że są zarąbiste. Ta czerwień wyląduje u mnie na święta na ustach, no nie ma innej opcji. A olejki z tej serii są po prostu przepiękne. Jak lubicie taki efekt mokrych ust, no to zobaczcie na to. I co jest najlepsze, one w ogóle nie spływają i nie zbierają się w kącikach. Nie zbierają się w kącikach, więc my to lubimy. Co teraz? Wszystko porobiłam, rolki zaakceptowane. Mam już na dobrą sprawę taki, powiedziałabym, jakby luz. Więc teraz mamy godzinę, jeszcze nie ma 15, więc ja sobie jestem offline teraz, idę zaraz zapalić też w kominku. Rozłączam się przez telefon, muszę sobie podładować, bo dzisiaj o tej 18 jeszcze mam transmisję i później już w sumie będziemy się tylko i wyłącznie relaksować. No to pasowałoby chyba iść troszkę ogarnąć i popatrzeć, co bierzemy do tego Zakopanego. I najlepiej będzie, jak wyciągnę walizkę i po prostu z tą walizką, walizkę? Nie wiem, albo torbę, nie wiem, nie wiem. Niby na długo nie jedziemy, ale jedziemy we czwórkę, więc wiecie, no jak jedziemy we dwójkę ze Staszkiem tak na taki weekend, to się bierze jedną torbę i tyle, a tutaj z dziećmi to jednak trzeba troszkę bardziej się, <laughs> że tak powiem, zaopatrzyć. Więc kolejne dwa vlogmasy, no biorę komputer, biorę wszystko, co mi potrzeba i na pewno coś tam takiego klimatycznego nagram i mam nadzieję, że będzie trochę śniegu. Chociaż zapowiadają piękną... Nie, chyba nie chcę śniegu nawet, dziewczyny, nie chcę. Zapowiadają piękną, słoneczną pogodę, chociaż ta aura, która dzisiaj jest za oknem, temu nie sprzyja. Nie widzę tego. Dobrze, to ja uciekam. Żegnam się z Wami. Na razie. Może jeszcze się odezwę. Zobaczymy. A przed domem stanęła nam piękna choinka. Tosia, podoba Ci się?
Mhm.
Pięknie świeci.
Ona też zmienia
No, jeszcze będziemy chcieli tutaj takiego właśnie reniferka. No właśnie Stasiu teraz poszedł przełączyć, żeby nie migała, tylko żeby po prostu świeciła.
Miga.
Na razie miga. Ale tu jeszcze będzie taki reniferek obok stał. Też będziemy zamawiać. Także kończymy dzisiejszego vloga.
Ale taki reniferek, że taki z drutów, jak na przykład jest na tym,
No. Świecący też.
jak jest na przykład na jarmarku świątecznym.
No ale nie taki wielki.
To z saniami, ale ten mniejszy.
No zobaczymy. Coś tam się na pewno znajdzie.
Taki?
Także póki co żegnamy się z Wami. Także na razie żegnam się z Wami dzisiaj. Będę powoli kończyć, właśnie kończę tego vloga, żeby Wam to zmontować i wrzucić jeszcze dzisiaj, bo mamy godzinę przed 17. Ja jeszcze trochę mam rzeczy do zrobienia. No i kończymy dzisiaj i od jutra zaczynamy taki totalny relaksik, chillaucik, także nie mogę się doczekać. Uciekam i do zobaczenia jutro. Jutro będziemy razem nagrywać vloga, co?
Jutro cały vlog będzie chyba z tego, z Zakopanego.
Vlogmasy. No nie cały, no czekaj, bo cię nie widać.
Pół, bo się będziemy jechać.
Będziemy nagrywać, tak?
A musimy jechać do domu.
O, dobra, dobra, kończymy. Dziewczyny, chciałyśmy dzisiaj Wam pokazać właśnie tego liska, którego dostałyśmy z Humanas.
Lisek jest bardzo fajny.
Przepiękny taki dyfuzor właśnie.
Już?
Jeszcze nie mówię, poczekaj. Przepiękny taki dyfuzor olejków. Tutaj się wlewa wodę. O, tutaj, do tego grzybka.
M, A, X, Manik.
Max, czyli max, tyle się wody nalewa. Chciałam Wam przypomnieć, że pamiętajcie, że do tego typu urządzeń, właśnie takich dyfuzorów, destylowana woda, tak, bo kamień się osadza.
Woda taka destylowana. <laughs>
No i Antosia tu teraz włączy
Mama, bo kiedyś chyba nie wiedzieliśmy z tym grzybkiem.
z tamtym grzybkiem, no wlewaliśmy taką normalnie filtrowaną wodę przez ten dzbanek Dafi i powiem Wam, że zawaliło się kamieniem, o ile wiadomo macie twardą wodę. No i tu lisek jest zasilany właśnie na kabel. Antosia, włącz.
Taki. Taki.
Jak tutaj, jak to działa. Pięknie. Tutaj macie przyciski, poczekaj.
Leci para.
Mamy przycisk włączenia.
Piosenka.
Pierwszy ten guziczek to jest intensywność lampeczki. Tak. A trzeci to jest muzyczka. Zmienia się muzyczkę, tak?
Może być bez.
Pokaż. I tutaj, o widzicie, leci właśnie para.
Para taka.
Olejki zapachowe możecie sobie tu wlać.
Ptaszki.
Przepiękna jest ta lampka. O, na zdrówko. A tutaj dziewczyny na łapkach zmniejsza się dźwięk. Głośniej i ciszej. Także powiem Wam, że świetny pomysł na prezent dla Waszych dzieciaczków. To podpowiadam, że kupicie ten dyfuzor w sklepie internetowym Kika. Linka macie na dole i macie mój kod rabatowy na minus 15%, więc myślę, że to jest bardzo fajna propozycja na prezent dla dzieciaczka. A Antosia chce tu pokazać domek swój, bo zrobiła tu domek komu?
<laughs> Ręce.
Czekaj, włączę lampę. No, co tu masz za domek?
Ręce i jakimiś innym.
Za ręce. Jakieś figurki. I taki domek sobie zrobiłaś ładny, nie?
Tu jest jakiś pokoik.
<clears throat> No.
Tu się po prostu chowa jakieś rzeczy, dywany, jakieś, nie wiem,
Ale mu ładnie. Mhm. Tu jest sypialnia.
sypialnia, a tu się kąpie.
O, prysznic zrobiłaś, tu kabinę prysznicową. No super. Także jutro będziesz się bawić. A teraz tulimy twojego szumisia. Gdzie masz tego szumisia? No.
Jeszcze muszę go położyć.
Mhm. Taki. Także dziewczyny same po prostu atrakcje.
Ale on brzuszkiem takim robił.
Mhm. Rusza. Dobra, tulimy. Także my tu już robimy klimacik. Antosia położyła zabawkę do spania.
Ma tu misiaczka śpi.
Misiaczka położysz. Proszę się
To jest jej zwierzątko.
Zwierzątko, super. No i teraz się kładziemy do łóżka,
A ten śpi na przykład,
bo już jest późno, a jutro do szkoły trzeba iść jeszcze.
a on śpi na dachu.
No, dobra.
<laughs> On zawsze tak, bo on ma też ten pokoiki.
Pilnuję, tak? Okej.
Tylko...
O, bo mamy się już ziewa. Proszę się przytulić tutaj. Ładnie ułożyć wśród swoich wszystkich poduszek, które masz.
A, chowam się.
No i tak wygląda kącik Antosi do spania. Pięknie. No i lampeczka. I przy niej zasypiamy.
I kakao.
I mamy jeszcze taki projektor gwiazd. I inhalator, tak?